30 pierwszoklasistów Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia we wtorek 2 października zostało oficjalnie przyjętych w poczet uczniów szkoły. Uroczystość zorganizowano wraz z przypadającym 1 października Światowym Dniem Muzyki. Po powitaniu wszystkich przybyłych dyrektor szkoły Zdzisław Włodarski zwrócił się do pierwszoklasistów, mówiąc, że ma nadzieję, iż ten dzień zapamiętają do końca życia, a bycie uczniem szkoły muzycznej to nie tylko przywilej, ale także obowiązek. Pierwszoklasistów powitali także starsi uczniowie, którzy zapewnili, że ich młodsi koledzy mogą liczyć na wsparcie. Pomogą powalczyć z tremą przed koncertem, rozłożyć pulpit czy nastroić instrumenty. Następnie odbyło się ślubowanie i pasowanie, które poprowadził dyrektor szkoły.
Na wzór ówczesnych rycerzy, którzy byli pasowani na rycerzy, ja będę pasował naszych pierwszoklasistów na uczniów Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Kozienicach.
Jak podkreślił dyrektor Włodarski, kierowana przez niego placówka wzbogaci się nie tylko o nowych uczniów, ale także o nowe instrumentarium.
Szkoła będzie od tego roku uczyć się na puzonie, na perkusji. Chcieliśmy, żeby uczyło się dzieci jeszcze na kontrabasie, lecz nie było chętnych. Także nasza rodzina muzyczna będzie liczyła ponad 130 uczniów.
Z kolei mówiąc o poprzednich 3 latach funkcjonowania szkoły muzycznej w Kozienicach, dyrektor podkreślił sukcesy, jakie już osiągają uczniowie szkoły.
Uważam, że bardzo aktywnie nasi uczniowie uczestniczą, a szczególnie Big Band, zespół akordeonowy, no i chór szkolny, który zdobył trzecie miejsce w konfrontacji z chórami regionu warszawskiego. Jest to nie lada osiągnięcie naszej szkoły, naszych młodych adeptów sztuki.
Na koniec ślubowania pierwszoklasiści zaprezentowali efekty wrześniowej nauki, grając wspólnie utwór Händla zatytułowany Muzyka na wodzie oraz zaśpiewali piosenkę Krystyny Kwiatkowskiej A ja patrzę, a ja słucham. Następnie odbył się koncert z okazji Światowego Dnia Muzyki. Przed publicznością wystąpił kwartet puzonowy z Łodzi w składzie Bartłomiej Kruszyński, Tomasz Jagoda, Radosław Szulc i Dawid Klas.